Opa. Cześć wszystkim. Dzisiaj tak trochę nietypowo. Pierwsza jazda Ursusem w tym roku, jak widać. Chciałem wam pokazać, co dziki mi tutaj zrobiły na polu. No nie za ciekawie to wygląda. Powiem wam, że nigdy do tej pory nie zgłaszałem, ale w tym roku mam ochotę naprawdę to zgłosić. Normalnie tutaj dookoła stada dzików latają. Jak przyjdzie z dwadzieścia sztuk jedna noc i widzicie, co potrafią zrobić. Tu w tym roku po tej stronie pszenżyto siałem, tam jest kawałek żyta i po drugiej stronie mam jeszcze pszenżyto i pszenicę wysianą i tutaj mam, ale już pod pastuchem też pszenicę, kawałek. No i przyszła pora, słuchajcie, na pierwsze prace. Akurat moją pierwszą pracą będzie wymiana oleju, filtrów, paliwa. Może do hydrauliki też tam zajrzę, jak filtr wygląda. Bo jak sami wiecie, ostatnio miałem awarię. I złożyłem niestety na silikonie. I złożyłem ten cały plecak, tą górną, górną, pokry-, tą górną pokrywę na silikonie. Mogłem na tej paście złożyć. Faktycznie tu mieliście rację. Także widzicie, e, kręcenie filmików też coś daje. Ja wcześniej no, cały czas silikonu używałem. Teraz już wiem, że to jest błąd. Może ten silikon później gdzieś tam zalegać, dlatego ten filterek też wyjmę, e, wyczyszczę go.
No i co? No i mam nadzieję, że żadnych awarii w tym roku nie będzie. Cały czas myślę nad tym drugim traktorem, ale widzicie, jak to jest. Powie się coś, że się chce kupić drugi traktor, to się piec zepsuje, to też przy aucie miałem trochę roboty. I wiecznie, wiecznie coś jest nie tak. Dlatego ja za bardzo też tak no nie lubię publicznie mówić, bo może mi się coś troszkę odciągnąć, albo w ogóle się to może nie zrealizować. Tak na chwilę obecną, no traktor mógłbym kupić, <laughs> ale maszyny to chyba kupię dopiero na jesień. Bo to, co chciałem kupić, no to po prostu no za dużo pieniędzy mnie wyniesie. Zobaczymy, no na razie szukam, przeglądam ogłoszenia. Jak się coś trafi fajnego, to pojadę i kupię. Najwyżej, najwyżej parę miesięcy będzie stał bez maszyn. Znaczy, no słuchajcie, bez maszyn. Zawsze mogę coś podpiąć, choćby nawet ten kultywator, co w Ursusie dźwiga z przodu koła, to tak na próbę, jakbym kupił ten traktor, to można podpiąć, zobaczyć, jak to w ogóle z tym jedzie. No ale to zobaczymy. Zobaczymy, wszystko wyjdzie w praniu, bo jak sami wiecie, miałem nieoczekiwane wydatki. No, jak, jak się, słuchajcie, komuś podoba, to za, zapraszam do oglądania, bo jadę się jeszcze kawałek przewieźć, tak jak mówiłem. Dzisiaj muszę Ursusa e, zagrzać. Będę za chwilę olej wymieniał. Także tyle w temacie. Zapraszam na jazdę, pierwszą jazdę w tym roku. Traktor zapalił bez najmniejszego problemu, nawet dymka nie puszcza, chodzi jak zegarek. Tradycyjnie zachęcam do dawania łapek w górę, bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania. Tak przy okazji to możecie się wy, wy, wypowiedzieć odnośnie zgłaszania. No to jest taka mała szkoda w zasadzie, no bo co tu one zrujnowały. Czy to się w ogóle opłaca zgłaszać? Gdzie to zgłosić? Do Armiru chyba, tak mi się wydaje. Czy... No, chociaż nie jestem pewny. No dużo, niedużo, no. Zawsze to coś. Nie wiem, czy to ma w ogóle sens, bo ja, ja mam jeździć za tym, załóżmy, dwa dni po, poświęcić, bo wiecznie czegoś tam będzie brakować i dostanę dwieście złotych, no to wiecie, to nawet, nawet, nawet po prostu tam nie mam ochoty jechać. W ogóle z tym Armirem i tak dalej, z tymi dotacjami, no powiem wam, że mnie to drażni strasznie. Kiedyś chciałem jechać coś tam wziąć, to wiecznie coś nie tak, to by chcieli jakieś faktury na pszenicę, to tamto, jeździć za tym, uganiać się. Jak ja mam tyle czasu tracić, to po prostu sobie odpuściłem. Jedyne co, no to korzystam z tych dopłat bezpośrednich, ale to też takie, tyle co ja uprawiam, to groszowe sprawy. Na paliwo przynajmniej jest. A jeszcze słyszałem, że chyba w dwa tysiące dwudziestym ósmym mają zabrać, także rolników takich małych jak ja, e, to bardziej hobbystą jestem, ale powiedzmy, że tych trochę większych to już dojadą całkiem. Że im się to nie będzie w ogóle opłacało, jak ktoś będzie miał tam, załóżmy, te dziesięć dwadzieścia hektarów.
To no, będzie musiał iść do pracy, a uprawiać hobbystycznie. Wiadomo, no słuchajcie, różne dziedziny są. Na jednym można więcej zarobić, na drugim mniej. No, trzeba kombinować, takie czasy mamy. A dobra, koniec moich wywodów, bo ja to czasami lubię się tak rozgadać bez sensu. A miałem dzisiaj tylko pokazać, jak przepalam Ursusa, dlatego tylko zawiążę buta. No, musiałem buta dowiązać, bo mi się rozwiązał. I jedziemy dalej. Powietrza też widzę, muszę dobić. Trochę mało. Niech się, niech się chociaż trochę zagrzeje. Wiadomo, że to by trzeba, żeby on się zagrzał, ten traktor, to by trzeba wjechać z jakąś ciężką maszyną w pole. Tym bardziej, że pogoda jest chyba siedem stopni na plusie tylko. Ale zawsze to lepiej, jak się kawałek przejadę, niż bym miał tylko go trzymać na podniesionych obrotach na podwórku, no nie? <laughs> Bym pokazał. Widać, że ziemia jeszcze mokra. Jest grząsko.
Dobra, słuchajcie, ja się będę żegnał z wami, chociaż trochę ta wskazówka od temperatury drgnęła. Zawsze to coś. Jadę wymienić olej i myślę, że w tym tygodniu może coś wleci. Może coś wleci, jak tylko pogoda pozwoli. Na polu jest dosyć sucho, także już powinno się za parę dni dać wjechać bez problemu. Także, co tu dużo mówić, zapraszam do oglądania, do śledzenia kanału. W tym roku będzie się działo. Trzymajcie się, cześć, hej!